Panie prezesie, panowie ministrowie, szanowni państwo, koleżanki i koledzy, mówię tak, bo przecież jesteśmy w jednej wielkiej formacji, tej, która podjęła wielki projekt, tak celnie wskazany w znakowitym wystąpieniu pana prezesa Adama Bielana. Sądzę, że wszyscy jesteśmy głęboko przekonani, że ta droga, która tutaj tak syntetycznie została przedstawiona, jest naszą drogą wspólną, ale jest to jednocześnie droga trudna. Trzeba sobie z tego zdawać sprawę. Trudna zawsze, bo zawsze wielka, pozytywna zmiana jest w interesie większości, ale historia, i to nie tylko Polski, układa się zwykle tak, że jest także mniejszość, mniejszość zainteresowana w utrzymaniem tego, co było. Żeby było tak, jak było. To jest, można powiedzieć, hasło, które co prawda sformułowane zostało w naszym kraju i to nie przez polityka, a przez skądinąd wybitną panią reżyser, ale ono w jakiejś mierze ma charakter uniwersalny, odnoszący się zawsze do tej dialektyki między zmianą, wielką pozytywną zmianą, a tymi, którzy chcą bronić czegoś, co było co prawda złe, przynajmniej złe dla większości, ale jednocześnie wygodne, dobre, bardzo dobre, korzystne, pożyteczne dla mniejszości. I ta sytuacja w Polsce ma jeszcze jeden aspekt, aspekt szczególny, mianowicie owa mniejszość ma bardzo silne wsparcie ze strony państw, które są naszymi sojusznikami, ale niestety bardzo często wychodzą poza tą formułę, która jest do przyjęcia nawet w najbliższym sojuszu. Chcą co najmniej współdecydować, jeśli nie decydować o naszych wewnętrznych sprawach. Tego rodzaju postawa czyni nasze przedsięwzięcie jeszcze trudniejszym. I musimy wykazać tutaj naprawdę najwyższą determinację.
Partia Republikańska to partia, jak tutaj już zostało powiedziane, przepraszam, powiedziane, odwołująca się do wielkiej polskiej tradycji. To partia, która chce służyć wspólnocie, wspólnocie narodowej, ale także tym mniejszym wspólnotom, które łącznie tą wspólnotę najszerszą, wspólnotę narodową, jeszcze raz powtórzę to słowo, tworzą. To jest zobowiązanie, które dziś jest szczególnie aktualne. To słowo służba jest dziś szczególnie aktualne. I trzeba sobie jasno powiedzieć, trudna służba, bo przed nami momenty, które będą decydować. Decydować o tym, czy droga, którą wybraliśmy, będzie kontynuowana, czy też nastąpi załamanie. Oczywiście historia trwa, historia nigdy się nie kończy. Nigdy nie jest tak, żeby coś załamywało się, zmieniało raz na zawsze. Ale jest wysoce możliwe, że nasza przegrana w wyborach parlamentarnych będzie początkiem bardzo trudnego, bardzo złego, jeszcze jednego złego okresu w naszych dziejach. I dlatego naszym zadaniem, zadaniem, któremu musimy poświęcić wszystkie siły, które musimy realizować wbrew wszystkiemu i często własnym kosztem, jest pokonanie tych, którzy próbują się temu wielkiemu projektowi przeciwstawić. Jest to imperatyw. Imperatyw naszego czasu. To imperatyw, który w istocie odnosi się do działania, postawy wszystkich polskich patriotów. Bo dzisiejsza Polska, a Polska polityczna, Polska klasy politycznej dzieli się w istocie na obóz patriotyczny i to jesteśmy my. I obóz, o którym w żadnym razie nie można tego powiedzieć. Mieliśmy tego próbę choćby wczoraj, choćby w chwili, kiedy okazało się, że uchwalenie kilku zdań na temat zamachu smoleńskiego, tragedii smoleńskiej jest czymś nie do przyjęcia. A więc obrona Putina jest w dalszym ciągu aktualna dla naszych przeciwników.
I to, można powiedzieć, jest taki syntetyczny obraz tego wszystkiego, co w naszym kraju się dzieje. Stąd właśnie ta potrzeba, o której mówiłem. Stąd z jednej strony uzasadnione poczucie zagrożenia, ale z tego samego źródła musimy czerpać energię, wielką energię, energię, której nic nie zdoła się przeciwstawić. Wierzę, że to Państwa dzisiejsze spotkanie, ta konwencja jest właśnie przejawem gromadzenia, przygotowywania tego wielkiego wybuchu energii, który musi być cechą i, można powiedzieć, podstawą tego wszystkiego, co będziemy czynili w ciągu najbliższych miesięcy. Tak by za rok móc powiedzieć, wykonaliśmy zadanie, obroniliśmy wielki projekt, wielki projekt dla Polski, wielki projekt Rzeczypospolitej, Rzeczypospolitej polskich patriotów, wszystkich Polaków. Chcę mocno podkreślić, to jest możliwe, możemy zwyciężyć, ale musimy, można powiedzieć, i to dotyczy nie tylko państwa, nie tylko Partii Republikańskiej, ale całego obozu. Musimy na to ciężką pracą zasłużyć. I wierzę, że zasłużymy. Dziękuję bardzo.